Powinno być Zbawiciel.
My porównujemy Biblię i chcemy właśnie pokazać,
Czekaj, momencik.
jak jest napisane
I tu Koryntian jeszcze, bo tu jest skupienie.
u Świadków Jehowy, a jak w Biblii Warszawskiej, jak właśnie Świadkowie Jehowy zmieniają Słowo Boże
Czy chodzi o Zbawiciela?
i swoją zgubę.
Tutaj 7:23. Dobra. No to włączysz.
No jest już.
Już jest. Czyli tutaj mamy drugi Piotra u Świadków Jehowy. Jednakże powstali też fałszywi ludzie, wśród ludu fałszywi prorocy, podobnie jak wśród was będą fałszywi nauczyciele. Właśnie oni cichaczem wprowadzą zgubne sekty. Każda sekta ma na ziemi widzialnego ziemskiego przywódcę, bo Chrystus jest w niebie niewidzialny. Mateusz 23:8 do, jako jeden nauczyciel, jeden Bóg w niebie. 23:8 do 12. I zaprą się nawet właściciela, który ich kupił. Czyli Chrystus kupił nas krwią, tak, i ściągnął na siebie prędką zagładę. Ponadto wielu będzie naśladować ich rozpasanie, a z ich powodu będzie się mówić obelżywie o drodze prawdy. Czyli Jana 14:6, drogą prawdy jest Chrystus. I będą was zachłannie wyzyskiwać sfałszowanymi słowami, a ich, jeśli chodzi o nich, wyrok pradawny się nie odwleka, a ich zagłada nie drzemie. Czyli tak, tu jest od Świadków Jehowy
Przykład.
przekład. I oni pisali właściciela, a tutaj jest już inaczej, bo Pana. Lecz tutaj drugi list Piotra, Biblia Warszawska teraz. Lecz byli też fałszywi prorocy między ludem, a ich, jak i wśród was będą fałszywi nauczyciele, którzy wprowadzać będą zgubne nauki, zaprą się Pana, tam dali właściciela, który ich odkupił, a to powinno być król Izraela, Zbawiciel. Zbawiciela, który nas odkupił, sprowadzając na się rychłą zgubę. I wiele pójdzie za ich rozwiązłością, czy te sekty tam mają tych swoich nauczycieli fałszywych, a droga prawdy będzie przez nich pohańbiona, bo Dzieje Apostolskie 13:10 są synami diabła, wykręcają prawdę Chrystusa, a z chciwości, czyli prestiż, władza, właśnie władza im dobija do głowy, bo szatan im wpoi władzę faryzeuszy, oni nie wiedzą nawet o tym. Z chciwości wykorzystywać was będą przez zmyślone powieści, lecz wyrok postępowania na nich, potępienia na nich od dawna zapadł i zguba ich nie drzemie. Czyli ich czeka zagłada tych fałszywych nauczycieli, jak nie przyjmą Chrystusa, bo tutaj Chrystus właśnie, 1 Koryntian 6:20, gdyż zostaliście kupieni za określoną cenę, wychwalajcie więc Boga w ciele, w sali królestwa, nie, w ciele.
1 Koryntian 3, 16, 17. My jesteśmy tą salą królestwa, czyli świątynią doskonałych ciał. Nie, tu Bóg nie mieszka. Tak samo w synagodze, czy w domu modlitwy, czy w katolicyzmie, w tym swoim kościele rzekomo, to jest firma księdza. 1 Koryntian 7, 23. Zostaliście kupieni za określoną cenę. Przestańcie się stawać niewolnikami niewolnika z Ameryki. Niewolnika ludzi. Ludzie z Ameryki wami sterują, Świadkowie Jehowy. Wstyd, bo tutaj macie jednego, zobaczcie, wiedza wbicha, wpycha, nadyma. A jeśli chodzi o pokarmy ofiarowane bożkom, czyli ze stołu Jehowy jesteście Bożek amerykański, objawienie 9, 6 do 11, Abaddon, niszczyciel was prowadzi, Jehowa właśnie to jest, morduje, zobaczcie, morduje wszystkich, 100 lat temu mieliście nie umierać nigdy. Finał objawienia, księga jest bliski, księga ta czerwona duża, 128, akapit tam na stronie chyba, że 100 lat temu, jako badaczy tam. Jehowa wkrótce zgładzi wszystkich niegodziwych. No Chrystus nikogo nie zgładził, Judasza też nie zgładził. Także, a jeśli chodzi o pokarm ofiarowany bożkom, wiemy, że wszyscy mamy wiedzę. Czyli wiedza nadyma, a miłość buduje. Miłość będzie trwała wiecznie. 1 Koryntian 13 rozdział od 1 do 13 i cieszy się z prawdy, a nie z kłamliwych nauk bajek. A jeśli ktoś myślał, że coś poznał, to jeszcze tego nie zna tak, jak znać powinien. A jeśli kogoś miłuje Bóg, a tym Bogiem 1 Jana 5,20 jest Chrystus, ten zostaje poznany przez Niego. A jeśli chodzi o jedzenie pokarmów ofiarowane bożkom, wiemy, że Bożek jest nicością, czyli Jehowa jest nicością na świecie i że nie ma innego Boga oprócz jednego, bo chociaż są tacy, którzy są bogami, czyli Jehowa, Ellen White, Trójca i tak dalej, te Alachy, czy to na niebie, czy to w niebie, czy to na ziemi, jako że jest wielu bogów i wielu panów, dla nas istnieje tylko, dla nas wszakże jest jeden Bóg, Ojciec, jeden Bóg Ojciec, nie Jehowa, z którego jest wszystko i my dla Niego, i jeden Król Izraela, nie no, jeden Król Izraela, który jest Królem Izraela, przez Niego, przez którego jest wszystko i my przez Niego. Czyli Chrystus nas kupił i do Chrystusa należymy, nie jest podzielony. Wyraźnie jest napisane, wy zaś należycie do Chrystusa, nie do Jehowa. Chrystus należy nie do Jehowy, do Boga swego, Bóg prawdziwy jest Boga prawdziwego. Nie kombinujcie, bo w Srebrzance pokazujemy wam prawdę i tu jest wyraźnie napisane, że mamy być bez rozdźwięków, zjednoczeni tym samym umysłem, tej samym tok myślenia, gdyż wyjawiono wam, bracia, przez Tu Chloe, tam domowników Chloe, że są wśród was zatargi. Mam na myśli to, że każdy z was mówi, ja należę do Jehowy, ja do Ellen White, do Adwentystów, do wolnych chrześcijan, do Pawła, Apollosa, do Kefasa, a ja do Chrystusa. Chrystus, nie Jehowa. Chrystus nie jest podzielony. My są chrześcijanie. Chrześcijanie to mordercy, na Jana Chrzciciela się pochrzcili w sektach. A my jesteśmy chrześcijanie od Chrystusa i Duch Prawdy, w Duchu Prawdy nas prowadzi Chrystus. Także jak nie jesteście Chrystusowi, nie macie umysłu Chrystusowego, tutaj 16. My mamy umysł Chrystusowy, Efezjan 4. I tutaj jesteśmy świątynią. Czy nie wiecie, że jesteście świątynią Bożą, nie Jehowy, świątynią, a Bogiem jest Chrystus, że mieszka w was Duch Boży, Chrystusowy, tak? Duch Boży, Rzymian 8, 9 to nie ma Ducha Chrystusowego. Jana 14, 17, Duch Prawdy. Jeżeli ktoś niszczy świątynię Bożą, to sam się zniszczy, jak Judasz się zniszczył, bo świątynia Boża jest święta, a ta świątynia, my jesteśmy, a Chrystus ją kupił krwią doskonałą, nie złotem, nie srebrem. Niechaj nikt samego siebie nie zwodzi, jeśli ktoś wśród was myśli, że jest mądry na tym świecie, świecie rzeczy, niech się stanie głupi, aby móc się stać mądry, gdyż mądrość tego świata Jehowa amerykańskiego Ellen White jest głupstwem u Chrystusa, bo jest napisane, on chwyta mądrych w ich własną przebiegłość. Czyli Jehowa jest taki głupi amerykański, że apostoł Paweł go nie znał, bo 1 Koryntian drugi rozdział to jest napisane, że on tylko znał Chrystusa. Postanowiłem bowiem nie znać wśród was niczego oprócz Jezusa Chrystusa. Jehowy nie znał, a oni go wpisali, że on Jehowy kazał wzywać. Także świadkowie, idziecie w ogień teraz piekielny, Mateusz 5:22, bo wpisaliście tutaj Rzymian 13, 10, 13, gdyż każdy, kto wzywa Jehowy amerykańskiego, będzie wybawiony. Nie będzie wybawiony, bo Jehowa jest morderca, no wyraźnie jest napisane. Jehowa wkrótce zgładzi swoich wyznawców, bo Chrystus zgładził śmierć, dokonało się i zamordowaliście Jehową właśnie króla Izraela. On jest królem, nie panem, a wy panem panujecie. Chrystus w duchu i prawdy przychodzi i świadkowie, ratujcie się z tego przewrotnego pokolenia, bo czas się wypełnił. Król króluje, pan panuje. Kogo słuchamy, temu służymy. Wiara to jest w prawdę, posłuszeństwo dla Chrystusa, Rzymian 1:5, Mateusz 17:5, Jego słuchajcie, Chrystusa, nie nas, Chrystusa my wam przekazujemy, bo nie nauczamy, jest żniwo i wskrzeszamy was. Jest pierwsze zmartwychwstanie, głosimy, a wy śmierć głosicie. I jak faryzeusze w luksusach żyjecie, nie pomagacie biednym sierotom i wdowom, osądzacie fałszywie z pozorów, nie cierpicie dla imienia. A powinniście pocierpieć, bo każdy musi pocierpieć, żeby wejść psychicznie do królestwa. Zmienić myślenie ze świata do myślenia Chrystusowego. To jest nowonarodzenie, bo Jehowa, Pan Jehowa to jest morderca. A pieczątki ja mam, dostałem. Urszulka, ja i Zbyszek mamy pieczątkę od siódmego anioła, bo jesteśmy waszą matką. Galacjan 4:26, dajmy wam pokarm na czas słuszny za darmo i zapraszamy na wesele baranka. On przyszedł.
W czasie, prawdzie, miłości i przez uczniów. Uczniów Mateusz 23:8 Chrystusowych. I tu jeszcze graj. Mateusz. A, Emanuelici, że jesteśmy. Czyli Biblia od was, Biblia Przekład Nowego Świata od Świadków Jehowy, Emanuelici tutaj są wpisani 23, Immanuel. Oto dziewica będzie brzemienna, urodzi syna, czyli Jezus Emanuel. I nazwie go imieniem Emanuel. Emanuelici to my. Pierwszy Dzieje Apostolskie 1:8 jesteśmy świadkami aż po krańce ziemi, a Jehowa firma już się kończy właśnie. Współczujemy świadkom Jehowy, jak się nie nawrócą do Chrystusa, bo macie uznać go za Boga, za Ojca, Baranka i Króla i Nauczyciela i On jest światło, o każdego oświeci. Mateusz 5:22. Nie odbierajcie sobie życia, bo na Syjonie jest kamień, to jest skała i o ten kamień można się potknąć albo też zbudować na prawdzie, na Chrystusie i żyć w królestwie, w raju na ziemi, bo królestwo przyszło.
No bo Jehowa ich nie uratuje.
No Jehowa to jest faryzeusz, to jest saduceusz, to jest taki, no, co nie chce przyjąć prawdy i nie głosi, tak jak apostoł Paweł. Dzieje apostolskie 9 rozdział 5 do 25. Czy w takim czasie żyjemy i wy wybieracie, czy jesteście owce z Izraela, na prawicy jakie dobre anioły, łotry, czy kozły i do piekła diabeł sobie was rzuci. Kozioł, Lucyfer, pan diabeł, w słowniku pan diabeł. Zobaczcie, jak wygląda z fujarką, z kopytami w postaci człowieka. Grecki bożek, bo Jehowa jest młody Bóg fałszywy. Jaszczur, pedofil, to jest jakiś zboczeniec seksualny. Takie macie na YouTube filmik o nim. Także jakbyście zaprosili Bogdana na kongres Urszulkę, bo już cierpliwość Chrystusowi się kończy i byście mogli przyjąć Chrystusa, Efezjan 5:14 i zmartwychwstać dla Chrystusa Króla, bo to są króla 19, objawienie 19 rozdział, król nad królami bez Jehowy i żona Chrystusa oblubienica. To wy macie być, a nie faryzeusze dla Jehowy, tylko dla Chrystusa jego uczniowie, jak apostołowie byli wyszkoleni przez Jezusa, Emanuela, Emanuelici, bo jesteście tutaj jako córa to wszetecznicy katolików. Wyszliście z katolicyzmu, objawienie 18:4, ale 2 Koryntian 6 od 1 do 18 nie chcecie wyjść, a apostoł Paweł wyszedł. I jest wybrany, a wy jesteście powołani przez amerykańskiego Jehowę. A wielu powołanych, mało wybranych, Mateusz 22, 14. To wgrałaś? Wgrałaś. Także to było wgrane.
Co jeszcze? A jeszcze koniec panowania.
No, przemija kształt tego świata. Chrystus obejmuje swoje królowanie, dlatego zaprasza wszystkich wybranych, którzy w Niego wierzą, biednych, smutnych, cierpiących, zagubionych, bezrobotnych, tych, co szukają prawdziwej sprawiedliwości w Jego miłości, tych, którzy nie mogą się odnaleźć w tym zepsutym świecie. Chrystusa królowanie jedyną nadzieją dla ludzkości. Już obowiązuje Jego prawo oparte na Jego sprawiedliwości, miłości, spokoju, radości, które jest proste i zrozumiałe, nie jest uciążliwe jak wasze ludzkie przepisy. Głowa do góry, zbliża się wasze odkupienie.
Także Łukasza 21 od 15 do 28, on daje Chrystus właśnie tę prawdziwą mądrość i tutaj macie jednego nauczyciela, jeden nauczyciel. Chrystus żeście wyrzucili. Mateusz 23, 8, błogosławiemy was.